Teenage Mutant Ninja Turtles 3 Mutant Nightmare jest to chodzona nawalanka stworzona przez Konami. Produkcja pojawiła się na PlayStation 2, GameCube, Xboxie oraz DS-ie. W Ameryce premiera miała miejsce 1 listopada 2005 roku, a w Europie 14 kwietnia 2006. Żółwie dowiadują się, że Shredder zbudował statek kosmiczny, aby podbić galaktykę. W tle dzielą się rozmaite intrygi, zostajemy wysłani przez multiversum. Tym razem fabuła jest naprawdę pokręcona i nawet nie próbowałem jej zrozumieć. Wesoło biegamy sobie całą czwórką, klepiemy znowu te same dinozaury i innych intruzów z kosmosu. Plansze stały się większe i bardziej rozbudowane. Znowu rywalizujemy w drużynie, kto zbierze więcej kryształów, wykręci lepsze kombosy i pod koniec zadania uzyska więcej punktów. Bolączką tym razem są nieskończenie respawnujące się wrogowie, mapy też są zagmatwane i posiadają zbyt dużo korytarzy, cele zazwyczaj niejasne i ogólnie panuje dobrze znany harmider. Autorzy programowali to chyba z przymusu, gdyż widać tu wiele niedokładności i jechania po najkrótszej linii oporu. Tak mi się wydaje, że mieli kontrakt podpisany na 3 części i musieli się z niego wywiązać. Efekt końcowy jest taki, że dostajemy słabą chodzoną bijatykę, która nie wnosi nic nowego, tylko drenuje dobrze znaną markę do granic możliwości, traktując ją jak kurę znoszącą złote jajka. Misji jest bardzo dużo rodzajów, co z tego, skoro trwają po parę minut. Poza laniem się po pyskach pojeździmy trochę na odrzutowych dyskorolkach. Jest to nawet przyjemna odskocznia łamiąca nieco schematy. Trzeba wykazać się dobrą spostrzegawczością i refleksem. Pod koniec standardowo zliczane są punkty i widzimy, kto ile kryształów zebrał. Czuć tu naprawdę wielki nacisk na koopa i zabawę z żywym przeciwnikiem. Żółwie sterowane przez komputer radzą sobie nie najgorzej, są tu okazyjne bugi czy nieoczekiwane zwiechy. Sztuczna inteligencja oczywiście się nie popisuje, działa wedle starych zasad i schematów. Dobrze, że tym razem nieprzyjaciele nie są tak agresywni, a bohaterowie poruszają się deczko żwawiej, tym samym łatwiej do kogoś doskoczyć.
Ce surpriză! Se pare că <laughs> conflict nu s-a
Powiedziałbym, że to jest taki zestaw minigierek bez ładu i składu, tylko prawdziwi fanatycy znający serial będą wiedzieli, o co tak naprawdę biega. Raz spacerujemy sobie po parkach, aby chwilę później odpierać atak najeźdźców, rzucając w nich shurikenami. W międzyczasie oglądamy sobie filmiki, odblokowujemy sekrety. Nowością jest tu wyposażanie się w zwoje ninja, odblokowywanie nowych kombosów i unikatowych umiejętności. Niestety nijak to się przekłada na gameplay, który jest frustrujący i daje zerową satysfakcję. Z całej trylogii najlepiej w pamięć zapadła mi ta pierwsza, była po prostu klasycznym beat'em upem, a nie jakimś udziwnieniem z niepotrzebnymi domieszkami. Jeżeli miałbym się doszukiwać nowości, to jest tutaj coś w postaci trybu misji. Trzeba eliminować zagrożenie w wyznaczonym czasie, bronić konkretnego punktu, ukończyć dany etap, zdobywając przy tym kryształy.
No, poszerzyła się nieco paleta ruchów, każdy żółwi ma teraz swoje unikatowe moce, istnieje możliwość wyprowadzania dłuższych kombinacji, robienia bardziej zaawansowanych uników, parowaniu ciosów czy przechylanie szali przez nagłe kontrataki. Ja się szczerze powiedziawszy w to nie zagłębiałem i używałem kilku przycisków na krzyż i tak w tej całej zadymie raczej nie uda wam się wyprowadzić konkretnych kombosów tak jak przekazano w książce. Zawsze wybierać będziemy te najskuteczniejsze i obszarowe. W moim odczuciu wszystko było programowane na szybko i na odwal się. Większość kosmitów i wojowników została bezczelnie skalkowana z poprzednich części. To samo tyczy się lokacji czy bliźniaczo podobnych do siebie animacji. Albo jestem ślepy, albo coś ze mną nie tak, ale grafika wcale się nie zmieniła. Otrzymujemy tą samą cel shadingową papkę co poprzednio. Na sylwetkach widzimy wyostrzone kontury, wielorakie kolory, cienie są tu bezczelnie uproszczone. Praktycznie nie istnieje coś takiego jak odbicie światła, czy jakieś bardziej zaawansowane postprocesy. Animacja czasami lubi zwolnić lub lekko się zawiesić. Sama walka też wygląda przekomicznie. Raz okładamy kogoś po plerach, innym razem to my dostajemy nie wiadomo skąd. Pociski z blasterów latają po kątach budynków. Gra nawet jak na tamte czasy po prostu wygląda brzydko. Naprawdę ciężko coś powiedzieć na jej temat. Widać po prostu, że autorom spieszyło się, aby to wydać, nie przejmując się zbytnio jakością końcową. Muzyczka jest bardzo podobna jak we wcześniejszych częściach, otrzymujemy skoczne i rytmiczne utwory, całość nawet dobrze pasuje do walki, motyw przewodni mocno trzyma się serialu, czuć w podkładzie ten miejski charakter, to samo tyczy się efektów, są one dosyć spłaszczone, ale fajnie wypadają tutaj odgłosy mieczy, pochrzękiwanie i wysiłek wydobywający się z ust bohaterów, flaki, eksplozje. Twórcy mogli dać więcej linii dialogowych, bo gadki znowu się zapętlają. Ogólnie nie ma tu żadnej rewolucji, a jest jedynie powielanie schematów z poprzedniczek. Trzecia część o podtytule Mutant Nightmare jest bardzo mało znana. Fizyczna kopia gry potrafi kosztować nawet kilkaset dolców. Jest to z pewnością łakomy kąsek dla kolekcjonerów. Jeżeli chodzi o sam tytuł, jest on przeciętny do bólu i wątpię, aby nawet zagorzałym fanom chciałoby się w to grać. Całość stara się być wierna serialowi i stawia mocny nacisk na kooperację. Brak tu jakichś świeżych pomysłów czy gameplayowych nowości. Całość wygląda archaicznie i przestarzale. Jest to taki typowy chwyt marketingowy, żerujący na sentymencie fanów. System walki jest płytki i nie powala zróżnicowaniem. Pojawiają się liczne błędy, problemy z kolizją. Może młodszych odbiorców by ta produkcja zaciekawiła, a starsi lepiej niech obejdą ją szerokim łukiem.
The Republic never dies!